Skróty klawiszowe, które każdy grafik musi znać. Wiem, po co tutaj przyszliście, zapraszam Was na film. Słuchajcie, dzisiaj w setupie oczywiście tablet graficzny plus laptop Asus ZenBook Pro Duo klasycznie. Bez zbędnego gadania od razu przechodzimy do pracy. Słuchajcie, ja zakładam rękawiczkę, żeby było mi wygodniej i będziemy na tym sobie operować. I będą też skróty klawiszowe zarówno dla tych, którzy korzystają tylko i wyłącznie klawiatura plus myszka, ale też dla tych, którzy korzystają z tabletu graficznego. Przepraszam Was bardzo, ale na termometrze pokazuje mi trzydzieści cztery stopnie w studio. Łapka w górę i komentarz mile widziany, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Jeżeli macie pomysły na kolejne filmy, piszcie w komentarzu, ponieważ ten pomysł podrzuciła mi ta osoba. Jeżeli cię znajdę, bardzo dziękuję. Zarąbisty pomysł na ten film. Lecimy do odcinka. Zacznijmy od całej palety. Ja to jednak zrobię na nowym pliku, żebyście się nie pogubili. Ok, mamy pierwszy plik. Zobaczcie. Pierwszy skrót, który jest nam przydatny, to jest przede wszystkim B jak brush, czyli pędzel. Proszę bardzo, to jest nasz pierwszy skrót. E to jest oczywiście gumka, klasyczek. Tutaj nie ma co świrować, jak widzicie, wszystko działa jak należy. Ale teraz rozbudujemy sobie troszeczkę te dwa skróty, żeby od razu przebrnąć przez ilustratorów. Zobaczcie. Zacznijmy od pędzla. Słuchajcie, normalnie wchodzicie tutaj i suwaczkiem powiększacie sobie rozmiar, ale jeżeli pracujecie nad wielkoformatowym plikiem, przybliżacie, oddalacie, macie nawigator i wszystko. No ile razy można w to wchodzić? Kupson, dzięki, bo pokazałeś mi to na ostatnim live'ie. Przytrzymujecie na klawiaturze Alt, prawy przycisk na waszym piórku i w ten oto sposób powiększacie albo pomniejszacie sobie wasz pędzel. Pyk, pyk, pyk. Banał. Banalne. Polecam sobie z tego korzystać, bo naprawdę, naprawdę warto. Jeżeli nie używacie piórka albo nie chce wam się klikać Alt i tak dalej, macie nawiasy kwadratowe. Otwarty nawias kwadratowy, czyli ten do lewej strony, pomniejsza, zamknięty nawias kwadratowy powiększa. Już się nauczyłem z tego korzystać i naprawdę to się przydaje. Co więcej, teraz pójdźmy o krok dalej. Jak jesteśmy przy temacie, macie twardy pędzel, jeżeli chcecie go zmiękczyć, Shift i zamknięty nawias kwadratowy wam to ułatwi, a raczej otwarty, ten z lewej strony, w każdym razie ten z lewej strony. Jeżeli chcecie znowu przywrócić do twardego, klikacie w drugą stronę. Proste, banalne, myślę, że każdy skumał. Lecimy dalej. Teraz klasyczek, czyli kontrol Z, cofanie. To jest must have każdego grafika. Jeżeli chcecie teraz przejść z powrotem do tego, co mieliście, Ctrl Shift Z cofa wam wasze cofnięcie. To jest bardzo ważne. Jeżeli pracujecie nad jakimś plikiem i za dużo razy z Ctrl Z-ujecie, nie klikajcie edycja, cofnij pędzel, ponów, tylko macie Ctrl Z, Ctrl Shift Z. I to jest praktycznie w każdym programie graficznym i rysunkowym, w którym miałem przyjemność pracować. W większości to jest, polecam tego używać, ok? Teraz wam coś pokażę. Patrzcie, już na przykładzie tego rysunku, załóżmy, nie? Powiedzmy, że mamy tutaj gdzieś nową warstwę, pyk, i chcemy dodać jakieś światło. No, nawet takie proste. Weźmy sobie tam krycie, nakładka, zmniejszmy sobie ten pędzel oczywiście, dodajemy światło, ok? Nie jest na wierzchu to światło, widzicie, no nie przykrywa nam rysunku. Czy będę teraz łapał i przeciągał tę warstwę do góry, jeżeli mamy dużo warstw, to muszę aż czekać na suwak i tak dalej? Nie, jest na to prostszy sposób. Ctrl Shift i zamknięty nawias kwadratowy przerzuca wam warstwę na samą górę. Polecam to serdecznie, jeszcze w momencie, kiedy nazywacie sobie warstwy, będzie wam dużo prościej, ale to jest strasznie przydatne, nie ma wtedy z niczym naprawdę problemu. Teraz załóżmy, że chcemy wyłączyć efekty, ok? Normalnie klikalibyście to po kolei. Po co? Zobaczcie. Klikacie na pierwsze oczko i nie puszczając, wyłączacie sobie wszystkie.
Banalne. I w drugą stronę tak samo. To jest akurat bardzo prosty i przyjemny patent. Jeżeli chcecie sobie więcej warstw dodać na przykład do folderu, klikacie sobie najwyższą warstwę z shiftem, najniższą warstwę, folder, od razu Wam pakuje do folderu. Bardzo, bardzo prosty temat. Teraz załóżmy, że chcemy sobie wszystko połączyć. Ja to zrobię również z shiftem, będzie to prostsze. Pyk. Prawy scal warstwy, spoko. Mamy nasze doniczki, ok? Tej się na razie pozbędziemy dla kontrastu, żeby mieć tylko rysunki. Teraz dobra, takie ważniejsze skróty klawiszowe. Oczywiście, że jest na przykład G jak gradient bądź jak farba. Powinna być tutaj farba, ale jej nie ma. Czemu nie ma? Wie. Wszystkie najważniejsze skróty klawiszowe, nieważne czy ilustrujecie, czy robicie grafiki, czy robicie cokolwiek, serio. B. Pędzel, E. Gumka, G. Kubełek z farbą, proszę bardzo. J jest łatka. Łatka jest akurat bardzo spoko, bo możecie sobie zaznaczyć i wygładzić sobie na przykład w ten sposób kolor. To jest wyjątkowe narzędzie na przykład do usuwania sińców spod oczu, e, jakichś syfków, tego typu rzeczy. J, czyli łatka. Bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Jest jeszcze stempel S. Powiększmy go sobie oczywiście, pyk. Altem możecie pobrać próbkę i teraz przenosząc dalej możecie sobie dosłownie stemplować, czyli przenosić jedno obok drugiego. To jest fajna opcja do na przykład kopiowania elementów. Zapytacie, do czego użyć stempla. Przybliżamy sobie na przykład tutaj, pobieramy próbkę stąd i możemy w ten sposób zamazać chociażby język. Oczywiście nie będzie to fenomenalne, ale do takich prostych retuszy naprawdę, naprawdę się to przydaje. Im mniej skomplikowana praca, tym lepiej paradoksalnie. To jest spoko, jeżeli chcecie na przykład kogoś wyciąć ze zdjęcia, jeżeli chcecie usunąć jakieś kable spod biurka, wink wink, jeżeli chcecie jakiś filar usunąć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście im mniej poteksturowana przestrzeń, tym lepiej, jak sami widzicie. Stempel jest fajny właśnie, jak chcecie zasłonić sobie jakieś niedoskonałości, na przykład jak chcecie kogoś usunąć ze zdjęcia. Oczywiście to jest całkiem poteksturowany element, więc no będzie to ciężkie do usunięcia totalnie. Ale raczej pobieracie próbkę z zewnątrz i sobie właśnie wypełniacie element. I oczywiście gdybym ja tutaj nie miał tysiąca kropek, bąbelków i tak dalej, to by to nie wyglądało aż tak źle, aczkolwiek przykryliśmy właśnie język, który wcześniej tutaj się znajdował. Wiecie, o co chodzi? Do tego służy stempel. Super, jak chcecie na przykład kogoś usunąć ze zdjęcia, jakieś kable spod biurka, jakąś niechcianą lampę w świetnym zdjęciu miasta, takie rzeczy, nie? Stempelek. Dobra, teraz pokażę Wam coś fajnego. Zwiększmy sobie twardość tego pędzla, usuńmy sobie tą grafikę, pyk, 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 tę grafikę, jest wszystko ok. I teraz załóżmy, że chcemy pozbawić tła te dwie roślinki. Klikamy W jak różdżka, klikamy lewy po prostu na białe elementy z shiftem, zaznaczając wszystko, żeby nam tutaj nic nie umknęło. I delete oczywiście usuwamy. Teraz jak sobie zmienimy kolor tła, widzicie, że faktycznie tło jest usunięte. Możemy sobie teraz jeszcze zaznaczyć te białe elementy tutaj z shiftem oczywiście, żeby się tego pozbyć. Różdżka jest niesamowicie przydatna do takich prostych teł. Jeżeli macie proste tło, różdżka jest akurat fenomenalna do usuwania ich i nie ma co się z tym kłócić. I teraz zobaczcie, jak mamy sobie zaznaczenie, możecie kliknąć Ctrl Shift Delete i wtedy wypełni Wam wasze zaznaczenie kolorem. Świetna rzecz. Możemy sobie zmienić na nasycenie i po prostu na tym cieniować, albo jeżeli macie niewypełnioną pracę, również Wam ją wypełni jednolitym kolorem i na tym możecie sobie już nakładać kolory. Bardzo przydatne, jeżeli chodzi o ilustrowanie. Na pewno ci, którzy rysują, skumają, o co mi w tym momencie chodzi. I tak przechodząc do końcówki, bo tak szczerze też nie ma co się rozwodzić nad tymi skrótami. Powiedziałem Wam większość takich przydatnych. Jest jeszcze Ctrl T. Zobaczcie, zaznaczamy sobie nasz element. Ctrl T.
Moje ulubione narzędzie. Możecie powiększać, pomniejszać element, możecie z kontrolem przechylać, pochylać, kurczę, zwężać, pomniejszać, powiększać. To jest narzędzie transformacji, możecie z tym robić totalnie wszystko, ok? Ale najważniejsze, jak macie już kontrol T, klikacie jeszcze prawym i macie wypaczenie. I tym wypaczeniem możecie robić dokładnie wszystko. Możecie totalnie, totalnie zaszaleć z tą pracą i możecie zmienić jej walory jak tylko Wam się podoba w takiej siatce trzy D. Jak widzicie, no bardzo wybrzuszyło mi tę postać. Bardzo, bardzo przyjemne narzędzie. Niesamowicie, czekajcie, jeszcze tylko dokręcę sobie to tło, żeby mieć całe zamalowane, żebyście widzieli to lepiej. Niesamowicie ważne przy zmianie perspektywy. Na przykład jak macie jakiś budynek, em, jakiś miecz, coś, co jest lekko przechylone i nie jesteście do końca z tego zadowoleni, naprawdę, naprawdę polecam sobie z tego skorzystać, bo w bardzo prosty sposób możecie naprawić swoje błędy wtedy, nie? Zobaczcie, mogę zrobić, że on jest bardziej zdenerwowany, mogę go kurde rozciągnąć, proszę bardzo, proszę bardzo. Mogę tu wciągnąć jego oczy i nagle wygląda zupełnie inaczej niż ten po prawej. Ja też często, jak robię animacje i robię sobie koncept arty do animacji moich postaci, to wykorzystuję to narzędzie właśnie po to, żeby nadać charakter mojej pracy. Bo zobaczcie, że ten po prawej jest taki, taki nijaki w donicy jakiś potworek, a ten po lewej jest widać, że poirytowany, z agresją ułożony. Jeżeli kumacie mimikę i tym podobne rzeczy, to na pewno, na pewno docenicie to, co tutaj pokazałem. Z takich skrótów jeszcze, jak używacie lupy pod Z i przybliżacie to ze spacją, możecie oczywiście przesuwać sobie to wszystko, żeby nie korzystać z tych suwaków. Bardzo ważne, bardzo fajne. Jeżeli chcecie sobie wrócić do oryginalnego rozmiaru pracy, a raczej dopasować rysunek, czy grafikę, czy cokolwiek do przestrzeni roboczej, kontrol zero Wam to załatwi. Myślę, że Wam się to przyda. Jeżeli chcecie drugą część tego odcinka, albo macie pomysł na kolejne materiały tego typu, które mogą Wam pomóc w karierze ilustratora, rysownika, grafika, animatora, mogę Wam to dostarczyć. Dajcie mi tylko znać. Dzięki za oglądanie, byłem Prozure, byliście wy, to był Asus ZenBook Pro Duo, a my widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Cześć!